Dobra. Generalnie teraz... Tak. Tu się nie da streamować o tym w internecie. Nie da wcale. O. Teraz. To mi zapauzuj. Jak to świetnie działa. Jak to świetnie działa. Nie działa. Hmm. Nie wiem. No, teraz jest nawet nie mogę z tym internetem się w ogóle nie dostać. Muszę sobie zainwestować w lepszego neta. Faktycznie, chcę móc streamować. Wziąć jakieś takie normalnie. Lepiej. Faktycznie. Gościu. Jak ja mam streamować? Skoro mi cały czas bitrate skacze od zera do dwóch tysięcy. To jest niemożliwe zadanie, niemożliwe. No generalnie trzeba tu wejść na jakieś wysokie piętro i potem skoczyć. Ale skacz mi, a nie. Ja nie mogę zaskoczyć. O dobra, udało się. I teoretycznie przez to powinien być wysłany na nowy level. O, jest, jest, jest. A. No dobra, wygląda na to, że to tyle. To jeszcze mam z tego poziomu jeden. Jedno przejście.
Dobra, wiecie co? Bo z tym internetem się w ogóle nie da streamować. Zrobimy sobie to może jutro. To, że ja nie wiem, próbujesz sobie streamować na takim internecie i ci w ogóle nie działa. Jak masz to ogarnąć? No i teraz dobry internet, zacząłem narzekać. O, o, i się proszę. Zrobię wam jedynie te brzuszki na koniec i tyle. Dobra, tak się sprawdzać, ile ich jest. Ziomek, bo to jest siedem streamów, więc zrobię wam po prostu dwadzieścia. Ech, to tak siedem czy sześć? Nie, ale i tak będzie chyba więcej niż tam było. Macie moje łóżko? Łóżko czy nie? Nie. Hmm. No, więc to będzie na tyle.